Jest pytanie, czy wiara może wyleczyć rwę kulszową. To jest, proszę Państwa, zagadka. Jest wielu sceptyków odnośnie tego, czy wiara może wyleczyć rwę kulszową. I ja się z tymi sceptykami zgadzam, bo jeżeli ktoś nie ma wiary, nie ma pojęcia o tym, co to jest wiara, no to wiara nie będzie działała. Także jeżeli przypomnimy słowa Jezusa, który mówił apostołom, nauczał swoich apostołów, że jeżeli będziecie mieli ziarnko, wiarę tak mało jak ziarnko gorczycy, czy albo już nie pamiętam, jeżeli będziecie mieli wiarę tak, taką jak ziarnko gorczycy, to powiecie tej górze, żeby rzuciła się w morze i ona się rzuci. No i teraz pytanie, dlaczego dzisiaj nie ma takich speców, że powiedzą górze, żeby rzuciła się w morze i góra się rzuci w morze. Bajki Jezus opowiadał, czy prawdę mówił? Uważam, że prawdę mówił, tylko nasze pojęcie o wierze jest dalekie od oczekiwań i w ogóle od wyobrażeń. Zasadniczo wiary nie mamy. Przedstawię Państwu moją historię, jak to wiara moja wyleczyła mój kręgosłup. I przekonacie się Państwo, że jednak wiara coś działa. W tej chwili mam sześćdziesiąt cztery lata. Cofnę się do czasu, kiedy miałem czterdzieści dziewięć lat. Nabawiłem się urazu kręgosłupa, takie typowe objawy dla rwy kulszowej. A to, żeby stać, musiałem się podpierać na trzonku od szczotki. <clears throat> No i poddałem się standardowemu leczeniu za pomocą leków przeciwzapalnych, przeciwbólowych. Niby pomogło, ale bóle mi nawracały. Średnio co trzy miesiące. trzy do sześciu miesięcy. Średnio co trzy do sześciu miesięcy. Czyli trzy miesiące spokój, potem wszystko wraca samoistnie. Ja nie musiałem nic robić, samoistnie. Było dobrze, pyk, jest niedobrze. I znowu. Było dobrze, pyk, jest niedobrze. No i pytanie, co z tym fantem zrobić? Co medycyna tutaj wymyśli? No, medycyna ma dużo różnego rodzaju wynalazków, zastrzyki takie, takie, operacje kręgosłupa i tak dalej. Ja w tę tematykę aż tak głęboko się nie wgryzałem, natomiast tematyka typu operacji, jakieś leki, zastrzyki to mnie odrzuca na dzień dobry, więc to mnie nie interesowało. No i powstało pytanie, co z tym fantem zrobić. Proszę Państwa, zaczęło się od wiary. Wiary. Postanowiłem, że wyleczę sam swój kręgosłup, nie mając pojęcia o tym, jak to zrobić. Co zadecydowało, że wyleczę? Wiara. Wiara w to, że dam radę to zrobić. Nie miałem pojęcia jak? Nie miałem problemu. Nauczę się tego. W jaki sposób? Też nie mam pojęcia. Nie mam problemu, też się nauczę. Zacząłem z punktu zero.
Cóż takiego zrobiłem? Ta wiara mnie po prostu uskrzydlała. Ja miałem motywację, że muszę ten kręgosłup wyleczyć. Postawiłem sobie cel. Cel taki dalekowzroczny. No muszę kręgosłup wyleczyć tak, że po wyleczeniu kręgosłupa ten ból nigdy mi więcej nie wróci. Nigdy. Mi się tak dawał we znaki, a ja wierzyłem w to, że ból mi nigdy więcej nie wróci. I nie wrócił, bo ja kręgosłup wyleczyłem. Jeżeli mi wraca, to przy tych przeciążeniach, co ja robię na kręgosłup, to ja się dziwię, że tak mało wraca. Przedtem wracał samoistnie, a w tej chwili muszę się dobrze postarać, wykonując różne akrobacje, żeby coś tam mi w tym kręgosłupie drgnęło, żeby mnie tam plecy zabolały czy coś. A to ja na dzień dobry, dwa, trzy dni zapominam o temacie, a nie dwa lata. Czy dwa i pół, czy jak niektórzy dziesięć czy dwadzieścia lat się męczą z kręgosłupem. U mnie nie ma takiej możliwości. Dlaczego? Bo moja wiara wyleczyła mój kręgosłup. Oczywiście sama wiara na zasadzie, że ja sobie wierzę, wymyślam i tak dalej, to nic nie da. Musi być do tego praca. Praca. Jak Jezus powiedział do swoich uczniów, że jeżeli będziecie mieli wiarę tak jak ziarnko tej gorczycy, tak dużo czy małą, to powiecie tej górze, że by się rzuciła w, w morze i ona się rzuci w morze. Ale on nie mówił, jak do tego dojść. Tylko mówił efekt tego. Więc jak trzeba mocno siebie przemienić, wnętrze swoje przemienić, żeby ta wiara zadziałała, żeby nie było cienia wątpliwości. Kiedy coś robisz, postanowisz coś, że chcesz zrobić, od razu masz dziesiątki osób, najczęściej wśród znajomych, od nich się zaczyna i cię wyśmieją, bzdury opowiada, dureń jesteś. Tak ze mną było. Ja mówię, że wyleczę, dureń jesteś. W porządku, jestem dureń. Być może trzeba być durniem, żeby siebie wyleczyć. Efekty? Proszę Państwa, dzisiaj mnie kręgosłup nie boli, nie ma prawa boleć. Ile od tego czasu minęło? W listopadzie dwa tysiące jedenastego roku podjąłem decyzję, że wyleczę swój kręgosłup. Teraz jest który? dwa tysiące dwudziesty czwarty. Mina, mija trzynaście lat. I kręgosłup nie, nie boli, nie ma prawa boleć.
Efekt zdrowotny, jaki chciałem uzyskać, bo to jest fundamentalny, powiedzmy, podstawa wiary. Efekt zdrowotny, jaki chcesz uzyskać. Ja chciałem przejść salę gimnastyczną na rękach. Tak wyleczyć swój kręgosłup, żeby salę gimnastyczną przejść na rękach. No i przeszedłem. Zajęło mi to, w tej chwili nie pamiętam, sześć czy siedem lat, ale przeszedłem. Dalej. Potem pojawiło się nowe wyzwanie. Chciałem tygrysim skokiem przeskoczyć przez samochód swój. Opla. I przeskoczyłem. Ćwiczyłem, przeskoczyłem. Tak swój kręgosłup wyleczyłem, proszę Państwa. Swoje doświadczenia, ćwiczenia, jakimi się zajmowałem wtedy, opisałem w tej książeczce. Stop dolegliwościom kręgosłupa. W tej chwili trzy wydania już zostały, to znaczy kończy się sprzedaż trzeciego wydania. Planujemy czwarte wydanie. Takie same. Już się niewiele zmienia. Kosmetyczne zmiany, literówki, nie literówki. To jest dwadzieścia dziewięć ćwiczeń, które eksperymentalnie odkryłem, eksperymentalnie przećwiczyłem ja i potem promowałem wśród moich uczniów i obecnie pacjentów. I one zdają egzamin. dwadzieścia dziewięć ćwiczeń. Opisałem te ćwiczenia w książeczce. Oprócz tego jeszcze ćwiczenia równowagi, kilka ćwiczeń. I to jest, proszę Państwa, potęga wiary. Czy moja wiara była tak wielka jak ziarnko gorczycy? Nie mam pojęcia. Ale była wystarczająca do tego, żebym wyleczył swój kręgosłup. Teraz możecie porównać. Ja swoje osiągnięcia zdrowotne pokazuję na swoich filmach shorts. Zobaczcie, co ja robię. W wieku sześćdziesięciu czterech lat, po sześćdziesiątce. W tej chwili nawet nie nadążam nagrywać tego, co ja robię. Po sześćdziesiątce, zobaczcie, co ja robię ze swoim ciałem. I zobaczcie filmy tych osób, które się nabijają z wiary. Co oni robią? Jakie efekty zdrowotne uzyskują? Oni wam pokażą, proszę Państwa, że tam jakąś operację wykonali, jakiś sprzęt za, nie wiem, tam dziesiątki tysięcy dolarów, który był potrzebny do wykonania operacji, jakieś tam no, zdjęcia rentgenowskie, rezonansu, wszystko jest obudowane sprzętem. Niech oni pokażą efekty zdrowotne tych osób, którym wykonano operację, dano jakieś zastrzyki, tabletki uzdrawiające. Niech oni pokażą efekty zdrowotne. Nie otoczkę, jak to robili, tylko efekty. Moja otoczka to jest wiara, a ich otoczka sprzęt, jakieś tam światła, igły, rezonanse i mnóstwo najprzeróżniejszych, i jakieś tam oświetlenie, szpital tutaj, tak, tak.
Niech pokażą. Efekt zdrowotny, nie otoczkę. I porównajcie. Ja wam pokazuję swoje efekty zdrowotne. Obejrzyjcie innych efekty zdrowotne. Macie okazję porównać. Co czyni wiara i co czyni inny sposób leczenia bólów kręgosłupa. Bez wiary może nie być. Można człowieka traktować jak królika, psa. Zrobiliśmy operację, dziękuję, do widzenia, następny proszę. Czy też wiara. Wiara, że to zrobię i krok po kroku robię. Że to zrobię i krok po kroku zrobię. Ja wierzyłem, nie miałem cienia wątpliwości, proszę Państwa, cienia wątpliwości nie miałem, że przejdę salę gimnastyczną na rękach wzdłuż i że wyleczę swój kręgosłup. Tak miałem dość bólu tego kręgosłupa. I to była moja wiara. Wiara zwyciężyła. Dzięki temu teraz mogę się cieszyć życiem bez bólu kręgosłupa. To mili Państwo, tyle w tym temacie, tak na dobry początek dnia. <laughs> Bardzo dobre pytanie, już chciałem kończyć. Co Pan poleca pierwsze, masaż czy kręgarz dla kierowcy? Proszę Państwa, dla kierowcy ja polecam ani masaż, ani kręgarz, tylko indywidualnie dopasowaną do siebie gimnastykę. To w pierwszej kolejności. Zapraszam na poranny rozruch, jeżeli ktoś nie ma jakichś pomysłów na gimnastykę. Natomiast dopiero potem e, diagnostykę funkcjonalną, ewentualnie strukturalną i na podstawie tego, co wyjdzie, raczej bym się skłaniał kierunek masaż i równolegle fizjoterapeuta. Jeżeli chodzi o kręgarza, kręgarz działa w dość specyficznych warunkach i w pewnych sytuacjach on doskonale sobie radzi, w innych sytuacjach jest bezradny. Także trzeba wiedzieć, czy nasze schorzenie nadaje się do kręgarza. Ja tego nie powiem, czy kierowca ma iść do kręgarza. Jeżeli chce, może spróbować, może iść. Eee, czy ma iść do masażysty? No masaż e, masażowi jest nierówny. Do jakiego masażysty? Zawsze mówi się masaż, masaż, masaż. E, ja mam no, taką dziwną sytuację z pacjentami, tak? Przychodzi do mnie pacjent, ja go masuję. Pacjent ma około osiemdziesięciu lat i pacjent mówi, panie, mówi, no, ja byłem u tylu masażystów, u tylu fizjoterapeutów, ale nikt nie masował mnie tak dobrze jak pan.
Jak ja masuję? No trzeba przyjść do mnie, dowiedzieć się, jak ja masuję. Ale nikt z tych fizjoterapeutów i masażystów, u których ci siedemdziesięciu, osiemdziesięciolatkowie byli, nie masował tak jak ja. Więc widzicie, masaż masażowi jest nierówny. Więc wybrać sobie taki masaż leczniczy, który sprawi, że będziecie czuli się dobrze. Trzeba znaleźć taką osobę. Ja nie powiem, czy to jest pan Kowalski, czy pani Kowalska, czy pani Jadzia, czy fizjoterapeuta taki, czy taki. Taką osobę trzeba znaleźć. Oto zdrówka życzę dla tej osoby, co ma jelitówkę. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No właśnie, jaki masaż wypisać? No ja zawsze twierdzę masaż leczniczy, wiecie Państwo, jeżeli chodzi o masaże, to jest ro, ro, różne masaże. Jest masaż relaksacyjny, masaż jakiś taki rozluźniający, masaż, nie wiem, tam kobido, bam, pałeczkami bambusowymi, tam różne masaż tkanek głębokich, tak, masaż tajski i tak dalej. To być, ma być masaż leczniczy dostosowany do potrzeb pacjenta. Tak to można nazwać. No i teraz trzeba znaleźć osobę, która taki masaż robi. Jeżeli ja mówię, że masaż leczniczy, to prawdopodobnie nikt nie wie, o co chodzi. No ale to jest masaż leczniczy. To trzeba znaleźć takiego fizjoterapeutę, który potrafi wykonać masaż leczniczy. Czyli idzie kierowca do fizjoterapeuty i mówi: panie szanowny czy pani szanowna, boli mnie kark, drętwieje ręka. No i pana zadaniem jest zrobić, żeby mnie nie bolał kark i nie drętwiała ręki. Wszystko. I fizjoterapeuta głowi się, głowi się. Pójdziecie do kręgarza, kręgarz wam zrobi klik, klik, pach, pach. Pomoże, dobrze, nie pomoże, drugie dobrze. Tak, natomiast pójdziecie do fizjoterapeuty, do takiego, co będzie główkował, bo jak was potraktuje, to zrobi tam, tam, pam, pam i dziękuję, do widzenia, to szkoda czasu. Poszukajcie takiego, który myśli i zastosuje wam taką terapię, taką terapię, taką terapię. Wy po tej terapii poczujecie, że tak, tu się rozluźnia fajnie, aha, no fajnie, tu się rozluźniło, tu drętwienia były, nie ma drętwień, to fajnie, no elegancko. No to idź do niego i niech dalej robi swoje. E, także dziękuję wszystkim za uwagę, miłego dnia życzę i przede wszystkim zdrówka, zdrówka, zdrówka i zdrowego kręgosłupa. A jeżeli ktoś potrzebuje inspiracji, to zapraszam na moje filmy shorts, tam macie dużo ćwiczeń i tak nie nagrywałem dawno, ale chyba rozpocznę nagrywanie ćwiczeń e, takich krótkich, e, takie filmy minutowe, gdzie pokażę wam parę ćwiczeń sześćdziesięcioczterolatka, tak. Zobaczycie, co ja robię i jak wyleczyłem swój kręgosłup, że w wieku sześćdziesięciu czterech lat bawię się po prostu kręgosłupem. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia.